Zostawiłem za sobą jakąś cząstkę siebie i dobrze mi z tym, tak dobrze mi z tym. Zbyt wiele razy byłem taki jak ty, właśnie taki jak ty.
Witam. Dziś obejrzymy wyjątkowy materiał, który wyprodukowano piętnaście lat temu, aby nauczyć młodych ludzi, jak w sposób stanowczy i świadomy werbalizować to, co się czuje. Innymi słowy, po obejrzeniu tego odcinka będziemy wiedzieć, czym jest asertywność. Zapraszam.
Asertywność wobec alkoholu. Film dla uczniów starszych klas szkoły podstawowej.
Minęło dziesięć sekund filmu, a ja już wiem, że wyprodukował go albo Christopher Nolan, albo Denis Villeneuve. Kochani, zaczniemy od psychodelicznej, ascetycznej animacji, w której niebieskonosy szczur wchodzi na drabinę, przechyla trzy lewitujące w szaro-burej przestrzeni browary, po czym spada prosto na tytuł. A ja już się zastanawiam, co powiem na Oscarach, żeby nie dostać w mordę.
Widziałaś, jak Magda dziś wyglądała?
Nie siedź na zimnym, bo dostaniesz wilka. Nie dostanę. Jestem jak chiński znak równowagi. Równowaga. Skręt mnie w tym pomaga, wilku. No widzisz?
Widziałaś, jak Magda dziś wyglądała?
No a co?
Ona zupełnie nie umie się ubrać.
Może i tak.
A te jej włosy? Masakra, nawet nie ma na co popatrzeć.
Może i masz rację. Nie wiem.
To jest postawa uległa.
Albo Magda ma rzeczywiście chujowe włosy.
Zgadzasz się z opinią, której nie podzielasz.
Widziałaś, jak Magda dziś wyglądała?
No a co?
Ona zupełnie nie umie się ubrać.
Ale ty jesteś głupia. Czepiasz się cudzego swetra. Ps.
Obrażasz rozmówcę. To jest postawa agresywna.
W dwa tysiące szóstym nie istniały jeszcze organizacje typu Fame M M A, więc pojęcie postawy agresywnej można było zamanifestować, używając przymiotnika... Uwaga, to będzie werbalne fatality.
Głupia.
Ale ty jesteś głupia. Czepiasz się cudzego swetra.
To jest postawa agresywna.
Widziałaś, jak Magda dziś wyglądała?
No a co?
Ona zupełnie nie umie się ubrać.
Ubiera się, jak jej pasuje.
Nie ubiera się na ile stać jej rodziców. To się raczej nie zmienia.
A te jej włosy!
Ubiera się, jak chce i czesze się, jak chce. Zostaw ją w spokoju, co? Sandra. Ej, pożycz błyszczyk.
To jest postawa asertywna. Stanowczo wyrażasz swoje zdanie, nie obrażając rozmówcy. Co to jest asertywność?
No właśnie. Co to jest asertywność? Hmm. Pokażę wam na przykładzie. Magda, dziecko, mimo że masz kłaki jakby chuj Putin w nie strzelił, to zabrałam cię na zakupy spożywcze, prawda? Prawda, mamo. Kupiłyśmy pół kilo szynki i dwa kilogramy sera, prawda? Prawda, mamo. Mieszkamy na czwartym piętrze w bloku, więc ja wezmę szynkę. A ser? Asertywność. Cii, ale ja nic nie mówię. My się dzisiaj tak dużo nauczymy.
Asertywność to umiejętność otwartego i stanowczego wyrażania siebie, swoich myśli, uczuć, poglądów tak, by nie obrażać rozmówcy.
Chuj wie, czy ty z probówki nie jesteś.
Picie alkoholu przez nastolatki nawet w małych ilościach jest szkodliwe.
Dlatego nastolatki nie piją alkoholu w małych ilościach. Żartuję. Przecież te dwa browary
W szklanych butelkach burżuazja, w szklanej butelce burżu Europa.
i to wino i te dwie flaszki prawdopodobnie czegoś mocniejszego to nie jest duża ilość, tylko tak zwany aperitif przed przyrką.
Asertywności wobec alkoholu można się nauczyć.
No i chuj mnie obchodzi.
Cześć. Zbieramy się po trzy złote na piwo.
Ktoś tu ma łoniaki? To znaczy weź się do nauki, niesubordynowany chłopcze, bo będziesz u pani.
Wszyscy się składają?
No pewnie.
No wiesz, ja mam gdzieś pieniędzy.
Ale masz podróbę Game Boya, wartą przynajmniej dwa harnasie. Możesz się dołożyć, zanim wyrośnie ci pochwa? A tak serio, to jest naprawdę kuriozalny widok, kiedy obszczymury po metr pięćdziesiąt w kapeluszu siedzą w parku i palą podjebanego rodzicom fajka na czterech i piją wygazowaną tatrę, chociaż im kompletnie nie smakuje, i przeklinają na rodziców, tych samych, którym podjebali fajka. I plują na chodnik i na system. I dopiero jak człowiek dorasta, to zdaje sobie sprawę, że to wszystko było fantastyczne, mamo, ja chcę mieć znowu piętnaście lat!
Będę miał za tego fajka przejebane u starej. Przecież nie wyczuję. Wyczuję. Powiesz, że komuś trzymałeś.
To ci pożyczę, jutro mi oddasz.
A muszę iść.
No, przestań się zgrywać.
Mów od razu otwarcie i stanowczo, że nie pijesz. Nie bądź uległy.
Cześć, zbieramy się po trzy złote na piwo.
No coś ty, a co za pan to wymyślił?
Dokładnie. Jak się czterech złoży po trzy złote, to razem będą mieli... Trzy razy cztery, dziesięć, dwa w pamięci, pierwiosnek z dwóch. Będą mieli zaledwie na trzy amareny. Co za palant to wymyślił?
Amarena, amarena, cztery złote i cię nie ma. Amarena, amarena, dzień i noc.
Co za pan to wymyślił?
Nie bądź agresywny.
Cześć, zbieramy się po trzy złote na piwo.
Nie piję piwa, będą idę napoje?
Jeszcze raz?
Nie piję piwa, będą idę napoje?
Jeszcze raz, bo wydaje mi się, że usłyszałem: nie piję piwa, będą inne napoje?
Nie piję piwa, będą idę napoje?
Pewnie, że będą! A chcesz podpaskę do tego? To będzie najbardziej nieedukacyjny odcinek w niespełna trzynastoletniej historii tego kanału.
Co za pan to wymyślił?
Jak chcesz, może być mleczko z buteleczki.
Więc jeśli będzie wybór, to wezmę soczek owocowy.
Człowieku, jak to normalny bawi się przy soczku.
Jeszcze lepiej niż przy piwie.
Ja bawiłem się tak w przedszkolu.
Bo po co zmieniać dobre zwyczaje?
Hmm.
Okej. Wow.
Brawo!
Brawo, jesteś asertywny.
A traumą wynikającą z ostracyzmu, jaki cię teraz spotka, za dwadzieścia lat zajmie się terapeuta. Dobra, teraz serio. Spożywanie alkoholu albo zażywanie substancji nazywanych potocznie narkotykami tylko dlatego, że robią tak inni, jest czystym, czystym debilizmem. Takie rzeczy trzeba robić z własnej woli, z potrzeby serduszka. I tylko wtedy to jest prawdziwa aszynketywność.
Jesteś otwarty, stanowczy i nie obrażasz tych, którzy myślą inaczej. Właśnie tak odpowiadaj.
Zostaw ten soczek, chodź, w łazience jest wino.
W łazience to się sra, młoda damo, a po drugie... Wine is fine, but whiskey is quicker. Bukowskiego nie ma w lekturach?
Odczep się, z pijanymi nie gadam.
Ale ja przecież jeszcze nie piłam.
Ale za chwilę wypijesz.
Wyrażasz swoje zdanie, lecz obrażasz koleżankę. Jesteś agresywna.
Zostaw ten soczek, chodź, w łazience jest wino.
Picie w łazience.
Co się czaisz? Pół towarzystwa już tam siedzi.
To prawda, kiedy człowiek jest młody, to epicentrum rozrywki znajduje się w kiblu, a jak dorastamy, to migrujemy w stronę kuchni, co nie?
Jezu, czego ty się boisz? Nie piłaś jeszcze wina?
No dobra, idziemy.
Tylko ani mi się wasz dziabać węgorze z prącia! Nie oceniam, ja jestem tylko narratorem.
Jesteś uległa. Bałaś się powiedzieć swoje zdanie.
Zostaw ten soczek, chodź, w łazience jest wino.
Nie chcę pić wina, wolę soczek.
Boisz się mamusi?
Mam swoje zasady i lubię się ich trzymać.
Brawo, jesteś asertywna. Wyrażasz otwarcie swoje zdanie, nie obrażając innych. Właśnie tak odpowiadaj.
Cybermycha! Pamiętam! I to z Harrym Potterem na okładce. Kto pamięta, podpaska w górę.
Czy wiesz, że na moich urodzinach będzie szampan? Świetnie, co?
To chyba nie jest dobry pomysł.
Dziewczyny aż piszczały.
No może. No to niech będzie.
Nie bądź uległa. Jeśli myślisz inaczej, masz prawo to powiedzieć.
Czy wiesz, że na moich urodzinach będzie szampan? Świetnie, co?
To beznadziejny pomysł.
Dlaczego?
Lepsza jest zabawa bez alkoholu.
Oczywiście, o ile dla wszystkich wystarczy heroiny.
Właśnie tak odpowiadaj.
Now the starting group for the Houston Rockets. Green and Tate on the perimeter. Theis and Wood playing together in the front court. And it's Porter in at the one. And for the Warriors, Draymond plays the four with Looney at the five. The Splash Brothers, Curry and Thompson the guards. And it's Wiggins in at the three slot. Now here's Porter. He's definitely not pleased how
W dwa tysiące szóstym jeszcze nie wolno było kozłować.
Wood right side. Six on the shot clock.
Po treningu chłopaki idą na piwo, idziemy z nimi?
Over to Looney.
Wiesz co, może innym razem. Dzisiaj się spieszę.
Za tydzień.
Nie wiem. Może, ale jeszcze nie wiem.
Jesteś za mało zdecydowana. Unikasz konkretnej odpowiedzi.
Po treningu chłopaki idą na piwo, idziemy z nimi?
Wiesz, ja nie za bardzo lubię zapach alkoholu.
Wącha to się rozpuszczalnik, młoda damo. Co oni robią na godzinie wychowawczej?
Brawo, to jest odpowiedź asertywna. Otwarta i zdecydowana bez obrażania rozmówcy. Właśnie tak odpowiadaj.
Po treningu chłopaki idą na piwo, idziemy z nimi?
Tam, gdzie jest piwo, to mnie na pewno nie będzie.
Koleżanka planuje spędzić juwenalia w towarzystwie wojowniczych żółwi ninja głęboko pod ziemią.
Agata. Żółwik.
Brawo! To również jest odpowiedź asertywna.
Wszędzie reklamują piwo. Spróbujemy?
Odkurzacze też reklamują, a jakoś nie chcesz sprzątać. Zostaw te reklamy i zapomnij o piwie i tyle.
Musisz mi to wypominać?
No po co nam piwo? Dobrze nam bez niego.
Pracuję z młodzieżą odrobinkę za długo, żeby nie znać tego spojrzenia.
No po co nam piwo? Dobrze nam bez niego.
Po co nam piwo? Dobrze nam bez niego.
I cięcie super, chłopaki.
To kupicie nam to piwo? Tylko Romek Małoniaki.
Śmieszne są te reklamy. Piwo z charakterem, piwo na metry, piwo ze znaniem. Niech lepiej piją producenci.
Hej, wczoraj na imprezie wszyscy pili szampana. Dlaczego wtedy wyszliście?
Nie wiem, kto przyniósł szampana, ale nam zepsuł zabawę.
Jak ktoś otwiera alkohol, to impreza przestaje być dla mnie zabawna.
Możesz być moją kumpelą. Pójdziemy na działkę napić się wina?
Po co nam wino? Wykreślamy je z atrakcji.
Możesz być moim kumplem. Pójdziemy na działkę napić się wina?
Wina pić nie będziemy. Wprowadzamy modę na trzeźwość.
A ja głupie myślałem, że w czterdziestoletnim prawiczku grał Steve Carell.
Asertywność wobec narkotyków.
I wtedy ta mysz poleci do góry na ogromnym, ogromnym czerwonym balonie. A wiecie dlaczego? Cause I gotta, because I gotta, because I gotta. Ta-da-da, ta-da-da.
Cześć, mam fajną grę. Pogramy dzisiaj?
No wiesz, chciałem się nauczyć wiersza.
Później się go nauczysz.
Ale nie zdążę.
Zdążysz, dasz sobie radę.
Ale niech ci będzie.
To jest postawa uległa. Zgadzasz się robić to, czego nie chciałeś.
Chwila, moment. Chcecie mi powiedzieć, że ten młody człowiek wolał uczyć się wiersza niż pograć w fajną grę? W dwa tysiące szóstym wyszły pierwsze Gearsy, Splinter Cell Double Agent i najlepszy symulator prawdziwego życia w szkole Bully.
Cześć, mam fajną grę. Pogramy dzisiaj?
No wiesz, chciałem się nauczyć wiersza.
Cześć, mam fajną grę. Pogramy dzisiaj?
Zawsze coś wymyślisz, że w porę.
Przecież lubisz grać.
Uczę się wiersza, więc idź ze swoją grą.
Aż się zaczynam zastanawiać, jaki to wiersz jest tak fantastyczny, że aż trzeba wpadać w taki halkizm.
Hmm. Noc, jak każda inna, miasto znowu nie śpi, sygnały erki tną muzę na dzielni, nie upilnujesz kielni, tracisz zęby i zawartość W W A Hardcore tylko w pierdol. Jest za darmo. Dziwki, dragi, lasery, dresy, sterydy, prepaid numery, wódka, koksy, kurwy z Roxy, W W A, wszystko w full opcji.
To jest postawa agresywna. Obrażasz kolegę.
Cześć, mam fajną grę, pogram dzisiaj?
Dzisiaj nie mogę, muszę się nauczyć tego wiersza.
Później się go nauczysz.
Chcę się go nauczyć dziś. Pogramy za kilka dni.
No dobra.
Wiedziałem, po prostu wiedziałem, wiedziałem, że on się uczy inwokacji. I bardzo dobrze, bo to niezbędny element intelektualnego arsenału każdego młodego człowieka. I go potem zapytaj, o czym to było, to ci powie, że no on powiedział dzięcielina pała. <laughs> Jak to mówił Tupac, some things will never change.
Branie narkotyków prowadzi do problemów w szkole, kłótni z bliskimi, izolowania się i załamania. Powoduje silne uzależnienie. Uzależnić można się nawet po jednorazowym przyjęciu narkotyku. To nie zabawa.
Niezły zestaw, pięćdziesiąt strzykawek, ale ani jednego banknotu, bo jakby to powiedzieć...
No wiesz, chciałem gdzieś pieniędzy.
Asertywności wobec narkotyków można się nauczyć.
Chyba już czas na jakieś nowe przeżycia, nie uważasz?
Dokładnie, jest dwadzieścia po czwartej.
Jakie? No wiesz, Kajko jest dealerem narkotyków, możemy sobie powdychać.
Jesteś debilką, idź się leczyć.
Zdecydowanie przedstawiasz swoje zdanie, lecz nie obrażaj koleżanki. Nie bądź agresywna.
Może jest na głodzie.
No wiesz, Kajko jest dealerem narkotyków, możemy sobie powdychać.
Ale za to trzeba płacić.
No przepraszam bardzo, że ścierwo nie rośnie na drzewach, a dropsy nie są w mentosach. What the fuck?
Nie bądź uległa. Mów od razu zdecydowanie, że nie chcesz brać narkotyków.
No wiesz, Kajko jest dealerem narkotyków, możemy sobie powdychać.
Nie będę brać narkotyków w żadnej postaci.
To jest jedno z tych zdań, które bardzo mocno ukształtowały pomysłowość Billa Cosby'ego.
Widziałeś tabletki, które przyniósł Koszek?
Krzek jest chory?
Nie, to są narkotyki.
Coś ty.
Mówię, że dzisiaj daję za pół ceny.
Jak nie weźmie za pół ceny.
Kupimy sobie?
Lepiej nie.
Kupmy, po co się zastanawiać?
Nie bądź uległa. Powiedz zdecydowanie, że nie chcesz.
Widziałaś tabletki, które przyniósł Koszek?
Krzak jest chory?
Tak, na udawaną jaskrę.
Nie, to są narkotyki.
Wcale nie chcę ich oglądać.
Ogląda to się przygody w Dolinie Muminków. Narkotyki można co najwyżej...
Nie daj się w to wciągnąć.
No, zuch dziewczyna.
Chcesz się zabawić?
Jak?
Mój kumpel ma narkotyki.
To ma być zabawne?
Nie zastanawiaj się, jak masz okazję.
Nie chce mi się wstawać.
Gdzie jest okno życia?
Ale za to trzeba płacić. Nie chce mi się wstawać.
Dziewczyno, z taką motywacją to ty nigdy nie zniszczysz sobie życia, ogar! Człowiek ciężko pracuje, żeby mieć na narkotyki, a tu przyjdzie takie picie.
Hej.
Cześć.
Mam tu przepis na coś nowego, chcesz? To tylko jedna tabletka.
Co to za tabletka?
Spróbuj, to będziesz wiedziała.
Zjeżdżaj, ty głupolu! Nie masz się czym popisywać! Idiotka.
Idiotka! A teraz pooglądam sobie płyty ich troje, bo Michał Wiśniewski nigdy nie brał narkotyków. Jak spał.
Cześć. Może chociaż spróbujemy trawki, żeby zobaczyć, jak to jest.
Ale wymyśliłeś.
Masz rację. Czytaj dalej, cybermychę. Niedługo będziesz miał jedną między nogami.
Przez narkotyki możesz wiele stracić. Nie będziemy robić żadnych prób.
No dobra.
Inni już próbowali, więc poczytaj sobie, co im to dało.
Nie będę próbować. Nie mam zamiaru denerwować babci.
Twoja babcia prawdopodobnie bierze takie leki, że przy nich marihuanina to lebiotka pospolita. Tylko że ona musi, a ty chcesz. I na tym polega prawdziwa asertywność.
Jak masz przyjaciół, to nie niszcz tej przyjaźni trawką.
Tak sobie myślę.
Do szkoły się brać.
Na koniec chciałbym serdecznie pozdrowić wszystkie osoby, które wzięły udział w produkcji tego filmu, bo wiem, że w tym wieku to wymaga nie lada odwagi. A teraz jesteście pewnie przed trzydziestką, więc jeśli oglądacie ten odcinek, to dajcie znać w sekcji komentarzy. Piona.
Żadnej trawki. Można się świetnie bawić bez niej.
I to już niestety koniec tej niesamowitej przygody w świecie alkoholu i narkotyków. A dzięki temu odcinkowi wiemy, w jaki sposób stanowczo, z przekonaniem i wiarą w słuszność tych słów powiedzieć raczej nie.
Zostawiłem za sobą jakąś cząstkę siebie i dobrze mi z tym, tak dobrze mi z tym. Zbyt wiele razy byłem taki jak ty, właśnie taki jak ty.
No, ogłoszenie parafialne. Kochani, ja zwykle tego nie robię, ale ponoć ma to wpływ na algorytm YouTube'a, więc jeżeli ten film wam się podobał, jeżeli generalnie moje filmy wam się podobają, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. I już. I to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buja.
Co za pan to wymyślił?